Władza to magnes. Pragniemy jej, pożądamy, do niej dążymy. Nie ma się więc co dziwić, że motyw władzy pojawia się w literaturze wielokrotnie. Nazywam się Iwo Scelina. Jestem autorem kursów maturalnych i ekspertem na platformie Matura na maksa. Jestem również egzaminatorem maturalnym. Pomogłem przygotować się do egzaminu maturalnego już tysiącom uczniów. A teraz chcę pomóc również Tobie. A jaki jest cel władzy? Celem władzy jest władza. Taką odpowiedź znajdziemy w tekście Orwella Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. I wydaje się, że jest to bardzo trafna obserwacja wielowiekowego zagadnienia władzy w życiu człowieka. Patrząc na historię ludzi, możemy stwierdzić, że od początku istnienia ludzkości ważnym elementem życia była władza. Posiadanie jej, decydowanie o czymś, wpływanie na coś budowało wewnętrzne przekonanie człowieka o jego sprawczości. Zatem bycie władczym dawało poczucie siły, ważności. Bycie władcą stawiało człowieka ponad innymi. Ale władza to nie tylko możliwość wpływania na rzeczywistość. Władza to również odpowiedzialność, to posłanie. Jest to w pewien sposób służba. Zatem bycie władcą, czy też posiadanie władzy zobowiązuje. I warto to podkreślić, że posiadanie władzy daje nie tylko przywileje, jest również zobowiązaniem. Przyjrzyjmy się, jak o władzy w różnych aspektach mówi literatura. Władza pojawia się zaraz na początku istnienia świata, w Księdze Rodzaju, gdy Bóg decyduje o tym, w jaki sposób ma wyglądać świat, dochodzi do głosu jego władza. Władanie rzeczywistością, posiadanie mocy sprawczej, wpływanie na to, w jaki sposób rzeczywistość wygląda. Dzięki tej kreacyjnej boskiej władzy może on decydować o tym, że coś powstaje, zaczyna istnieć. Widoczne i kreacyjne słowo Boga rozdziela światło od ciemności, powołuje do życia ziemię, dzieli ją na lądy i na morze, a potem na mocy jego sprawczego słowa zaczynają pojawiać się istoty żywe. Bóg dzieli się z człowiekiem swoją władzą. Umieszczając Adama w raju, daje mu nakaz doglądania rajskiego ogrodu. Doglądania to znaczy sprawowania również władzy, nie tylko opiekowania się nim, ale również wpływania na kształt ogrodu, decydowania o wyglądzie, nazywania na przykład zwierząt, co jest wyraźnym sygnałem sprawowania nad nimi władzy.
Gdy patrzymy na władzę ukazaną w Biblii, możemy również mówić o władzy sprawiedliwej. Przykładem sprawiedliwego władcy jest Salomon. To wzorzec starotestamentalnego króla, który obdarzony jest niezwykłą mądrością. Salomon, król syna Dawida, dzięki boskiemu obdarowaniu mądrością jest w stanie rozwiązywać wszelkie problemy pojawiające się wśród jego poddanych. Władza zatem w pierwotnym ujęciu biblijnym to siła stwórcza, której atrybutem powinna być mądrość służąca dobru poddanych. Gdy spojrzymy na świat starożytny, widzimy, że również antyczni Grecy ukazują w swoich dziełach władców. Szczególną postacią jest król Kreon. To jeden z bohaterów Antygony Sofoklesa. Kreon, władca tebański, to postać, która musi się mierzyć ze swoimi wewnętrznymi pragnieniami, ambicjami, bo nie jest władcą, można powiedzieć, pierwszoplanowym. Kreon obejmuje władzę w pierwszym momencie po swoim zmarłym szwagrze. Edyp w nieświadomości zabija swojego ojca Lajosa, prawowitego władcę. Wtedy brat Jokasty, żony Lajosa, Kreon, zajmuje miejsce władcy. Sprawuje rządy do momentu, kiedy Edyp zaczyna być władcą po rozwiązaniu zagadki Sfinksa i uwolnieniu Teb od bestii. Ale gdy Edyp sam na siebie nakłada karę za ojcobójstwo i opuszcza Teby, Kreon ponownie zaczyna być władcą. Można powiedzieć, że pełni obowiązki władcy do czasu, kiedy synowie Edypa, Eteokles i Polinejkes, nie zajmą prawowicie należnego im tronu. Jednak bracia wchodzą w konflikt, który powoduje, że dochodzi do bratobójczej walki. Obaj giną. I znowu miejsce władcy zajmuje Kreon. Widzimy zatem Kreona jako króla, który wchodzi w pozycję, w autorytet władzy w pewien sposób z drugiego rzędu. Ta sytuacja jest prawdopodobnie trudna dla niego, dla jego ambicji. Chce ukazać siebie jako władcę jak najbardziej godnego tego stanowiska i to powoduje, że podejmuje decyzje, które mają utwierdzić jego rządy. Chce być niezależny względem sądów, niezależny względem układów społecznych i rodzinnych. Kreon postanawia zatem, że będzie się konsekwentnie trzymać prawa, które sam ustanowił. Zdrajca nie zasługuje na pochowanie, a sprzeciwiający się tej decyzji poniesie śmierć. Antygona z miłości do brata i wypełniając prawa boskie decyduje się pogrzebać Polinejkesa uznanego za zdrajcę, wchodząc tym samym w konflikt z prawem ziemskim. Kreon pragnie rządzić sprawiedliwie i podejmować decyzje dobre dla państwa.
Chce ukarać zdrajcę, aby była to przestroga dla innych. Ważne dla niego staje się prawo ludzkie narzucane przez niego, a odrzuca prawa boskie. Do ostatecznej tragedii przyczynia się jego pycha. Nie słucha ani rad wróżbity Terezjasza, ani słów swojego syna Hajmona, ukochanego Antygony. Upór Kreona doprowadza do śmierci siostrzenicę, syna oraz żonę władcy. Cena trwania przy swoich postanowieniach i prawach staje się tragicznie wysoka. O władzy mówi również dzieło Szekspira Makbet. Widzimy w nim wielkiego rycerza, Macbeta, który pod wpływem przepowiedni wiedźm zaczyna intensywnie myśleć o zmianie swojego statusu społecznego. Przepowiednia roztacza przed nim obraz zdobywania władzy, również królewskiej. Ponieważ Macbeth, a może bardziej szczególnie jego żona Lady Macbeth, nie chcą czekać, aż przepowiednia zacznie się spełniać, sami doprowadzają do realizacji zapowiadanego obrazu. To skłania ich do zbrodni. Podstępnie zabijają króla Duncana. W tej sytuacji Macbeth może zasiąść na tron. Wcześniej jego życie było naznaczone wspaniałymi ideałami rycerskimi. Natomiast obecnie, ze względu na strach przed odkryciem jego tajemnicy i przed utratą władzy, którą właśnie zdobył, decyduje się na kolejne zbrodnie. To powoduje, że staje się okrutnym tyranem. Nie zwraca uwagi na swoich poddanych, myśli tylko o sobie. Spirala zbrodni powoduje, że bohater oddala się nawet od swojej żony i zgodne w przeszłości małżeństwo teraz okazuje się być na skraju rozpadu. Lady Macbeth popada w szaleństwo, co przyczynia się do jej samobójczej śmierci. A Macbeth, pełen pychy i pewności o swojej niezachwianej pozycji, w co wierzy ze względu na drugą usłyszaną od wiedźm przepowiednię, tak naprawdę pada ofiarą swojej własnej ignorancji i arogancji. Władza staje się ważnym tematem w twórczości Jana Kochanowskiego. Mistrz Czarnolasu odsunął się z życia dworskiego, gdyż nie chciał wchodzić w układy, które pojawiały się na dworze. Nie spowodowało to jednak odsunięcia się autora od spraw społecznych. Dlatego w jedynym swoim dziele dramaturgicznym porusza właśnie kwestię władzy i odpowiedzialności rządzących za państwo. Kochanowski posługuje się w swoim dramacie Odprawa posłów greckich maską mitologiczną. Przywołuje sytuację z wojny trojańskiej. Odwołuje się do momentu rozmowy posłów greckich z Trojanami na temat oddania im porwanej Heleny. W obrazie Kochanowskiego trojański król Priam okazuje się władcą słabym i chwiejnym.
Nie potrafi podjąć decyzji, która byłaby dobra dla państwa, dla Troi. Woli zaakceptować to, co zostało ustalone przez Radę. Woli skłonić się do decyzji swojego syna Aleksandra. Aleksander pragnie swojego dobra. Chce zatrzymać Helenę, co dla Troi skutkować będzie wojną. Rada popiera decyzję Aleksandra, gdyż w dużej części jest przekupiona przez niego. Przeciwko Aleksandrowi występuje Antenor. Ukazany jest w dramacie jako bohater, który dba o dobro polityczne kraju. To ten, który po pierwsze chce stawiać sobie przed oczy dobro państwa, jego obywateli, a odsuwać od siebie jakiekolwiek własne, indywidualne pragnienia i ambicje. Odprawa posłów greckich jest sygnałem dla polskiej szlachty czasów Kochanowskiego, aby zadbać o dobro państwa, a odrzucić pragnienie własnych korzyści. W tamtym czasie zaczyna coraz intensywniej dochodzić do głosu szlachta, która domaga się swoich praw. Złota wolność szlachecka zaczyna dominować nad myśleniem o stanie państwa. Przed tym przestrzega Kochanowski. Nawołuje, aby porzucić własne, indywidualne dobro i pomyśleć, w jaki sposób można zatroszczyć się o ojczyznę, aby historia Troi nie powtórzyła się w sytuacji Polski. Paradoksalnie możemy zauważyć, że to, co zapowiadał w odprawie posłów greckich Kochanowski, spełnia się, bo po dwustu latach, pod koniec wieku osiemnastego, Polska traci swoją niepodległość, do czego bardzo intensywnie przyczynia się poszerzona przez dziesięciolecia wolność szlachecka. Z postawami szlacheckimi toczy również spór Ignacy Krasicki. W satyrze Do króla ukazuje w przewrotny sposób myślenie szlachty konserwatywnej. Tekst literalnie skierowany jest przeciwko królowi Stanisławowi Augustowi Poniatowskiemu. Jednocześnie jest pochwałą władcy. Wypowiadający się w tym tekście szlachcic Sarmata zarzuca Poniatowskiemu błędy i wady. Wyrzuca to, że nie pochodzi z królewskiego rodu, że jest Polakiem, że nie jest władcą obcym, przybyszem z obcego kraju, że jest młody, że chce łagodnie rządzić, a dodatkowo otacza się ludźmi uczonymi i miłuje księgi. Zarzuty, które są formułowane przez wypowiadającego się w tekście Sarmatę, wydają się być zupełnie absurdalne. Tak naprawdę ośmieszają szlachtę sarmacką. Pokazują jej ograniczenie i dbałość tylko o swoje dobro. Krytyka króla okazuje się jego pochwałą, a ostrze satyry skierowane jest przeciwko pragnącej swojego dobra i władzy szlachcie. Motyw władzy pojawia się również w literaturze okresu pozytywizmu. W tekście Bolesława Prusa Z legend dawnego Egiptu Ukazane są dwa sposoby myślenia o sprawowaniu władzy. Ramzes, stary, stuletni, chorujący faraon, jest władcą surowym, srogim, myślącym po pierwsze o państwie. Buduje swoją pozycję i pozycję Egiptu na sile i twardym prawie. Nie zgadza się na miłosierdzie względem niewolników i więźniów. Oddala również nauczyciela swojego wnuka Horusa, który wpaja w młodzieńcu nienawiść do przemocy, konfliktów, wojen i rozbudza współczucie do obywateli. Pod twardą ręką Ramzesa Egipt jest mocarstwem. Jednocześnie cierpi. Horus jest przeciwieństwem swojego dziadka. To młodzieniec, który pragnie zupełnie inaczej sprawować władzę. Wyraźnie widać to w dekretach, które pragnie podpieczętować w momencie przejęcia władzy. Chce zawrzeć pokój z Etiopami, z którymi jest toczona wojna. Chce ulżyć w pracy prostego egipskiego chłopa. Chce sprowadzić zwłoki swojej matki i oddać jej należną cześć. Chce powrotu swojego nauczyciela, gdyż to właśnie w nim ma oparcie jego myślenie i polityka, jego świat wartości. Pragnie również powrotu swojej ukochanej z klasztoru. Pokazuje to, że Horus jest władcą, który na pierwszy plan wysuwać chce wartość człowieka, wartość emocji i przeżywania swojego miejsca w państwie. Diametralnie różni się od swojego dziadka. Jednak, jak pisze Prus, niezbadane są wyroki przedwiecznego i władza pozostaje w rękach stuletniego Ramzesa, który nieoczekiwanie dla wszystkich odzyskuje zdrowie. A młody Horus umiera, ukąszony przez jadowitego pająka. Temat władzy pojawia się również w trzeciej części Dziadów Adama Mickiewicza. Ten romantyczny autor nawiązuje do wskazanej przeze mnie sytuacji biblijnej. Mówiłem, że na początku stworzenia świata Bóg miał moc sprawczą względem rzeczywistości. To jego władza nad światem powodowała, że coś się pojawia, że następują podziały, że rozkwita ziemia i rodzi się życie. W trzeciej części Dziadów Konrad w improwizacji również oczekuje władzy. Mówi o sobie jako o równym Bogu. Wymienia swoje atrybuty twórcy, wskazuje jednak, że jednej rzeczy mu brakuje. Nie jest taki sam jak Bóg, pomimo wszystkich podobieństw, które wskazuje. Brakuje mu rządu dusz. Tego pragnie. Tej władzy nad duszami ludzkimi, aby przemawiać do wnętrza człowieka, wnętrza narodu polskiego, po to, żeby kierować nim ku wolności. Warto zastanowić się, Jaka to miałaby być władza Konrada? Kierowany wielką miłością do ojczyzny, mówi przecież, że za miliony kocha i za miliony cierpi katusze, jednocześnie domaga się rządu dusz, który uczynić go ma tak naprawdę tyranem, bo władza, którą miałby otrzymać, byłaby władzą głęboko duchową, byłaby związana z przemawianiem do sumień ludzkich w taki sposób, żeby człowiek nie zauważał, że to, co jest mu podpowiadane, pochodzi z pragnienia kogoś innego. Żeby miał wewnętrzne przekonanie, że czyni coś sam z siebie. Możemy zatem powiedzieć, że pomysł na władzę, którą chce mieć w swoich rękach Konrad, to władza manipulująca ludźmi, głęboko wchodząca w ich istnienie. O takiej władzy pisze George Orwell w tekście Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Jest to futurystyczny obraz przyszłego społeczeństwa żyjącego w oceanii. Jest to państwo zarządzane przez władzę totalitarną. Obywatele Oceanii całkowicie są podporządkowani zasadom narzucanym przez partię. Na czele państwa stoi wielki brat. Trudno powiedzieć, czy jest to postać realna, czy bardziej mityczna, stworzona na potrzeby wpływania na ludzi. Władza, którą posiada wielki brat i partia, jest absolutna. Człowiek w państwie ukazanym przez Orwella jest stale szpiegowany, stale inwigilowany. Wszechobecne ekrany spoglądają w życie społeczne ludzi na ulicy, ale również dotykają ich życia osobistego, bo w każdym mieszkaniu znajduje się teleekran, którego nie można wyłączyć, a przez który władza ma wgląd w życie prywatne obywatela. Ludzie stają się niemal niewolnikami, zakładnikami swojej władzy. Przestają mieć naprawdę swoją tożsamość i przestają mieć swoje marzenia. Wszelki bunt jest bezwzględnie karany, a buntownicy albo usuwani są z życia społecznego, albo poddawani torturom, które zmieniają ich w bezwolnie służących partii i wielkiemu bratu. Wśród tekstów mówiących o władzy znaleźć również możemy wiersze. Jednym z ważniejszych tekstów poruszających ten temat jest utwór Czesława Miłosza Który skrzywdziłeś. To protest poety przeciwko władzy komunistycznej. W napisanym w pięćdziesiątym pierwszym roku utworze Miłosz wyraża swoją dezaprobatę wobec tego, który jest u szczytu społeczeństwa i ignoruje tych, którymi włada. Otacza się gromadą pochlebców, ludzi, którzy przyklaskują jego pomysłom, jednocześnie przyczyniając się do zła wyrządzanego zwykłym obywatelom. Miłosz sygnalizuje, że pamięć o czynach tych, którzy są u władzy, będzie przekazywana przez literaturę, bo poeta pamięta. W nieco innym tonie o władzy pisze Zbigniew Herbert. W tekście Ze szczytu schodów otrzymujemy obraz życia w państwie komunistycznym. Na szczycie schodów znajdują się ci, którzy władają, ci, którzy są oddaleni od społeczeństwa.
U dołu są ludzie ubodzy, zamiatacze placów. To ci, którzy po cichu przyjmują swoje życie i nie oczekują, że znajdą się na szczycie schodów. W większości nie chcą uczestniczyć w wyobrażeniach buntowników, którzy chcieliby wedrzeć się na schody, chcieliby zrzucić władających, bo nawet jeżeli tak się stanie, to na szczycie znowu pozostanie jeden albo trzech. Znowu władza zawładnie konkretnymi ludźmi. Do tego stopnia, że oddalą się od społeczeństwa. Władza przecież często zniewala ludzi, deprawując ich, wydobywając z nich złe cechy, zamiast wzmacniać dobre. Jednocześnie Herbert ma nadzieję, że może dojdzie do takiej sytuacji, że ci, którzy są u szczytu, zejdą do zwykłego człowieka i wypowiedzą na przykład swój ból. Będzie to ból tych, którzy muszą kierować państwem, mając świadomość, że jest to trud, że jest to zmaganie się z budowaniem lepszych perspektyw. Ten krótki przegląd tekstów mówiących o władzy ukazuje, że jest to temat stale pojawiający się w literaturze. Potwierdza nam to również codzienne życie. Walka o władzę toczy się na murach, billboardach, witrynach sklepowych i w przedwyborczych spotach. Człowiek pragnie władzy, pragnie mieć wpływ i pragnie z tego wpływu korzystać. Jednocześnie zapomina, że posiadanie wpływu i władzy jest obarczone wielką odpowiedzialnością. Władza nie jest sama dla siebie. To nie ona jest ostatecznym celem. Nie prywatne ambicje mają powodować, że zostaje się władcą. Nie prywatne korzyści. Zastanawiając się nad moim miejscem w strukturze społecznej, które przecież również do pewnej władzy się odwołuje, bo każdy z nas ma wpływ. Warto wspomnieć na słowa Jana Kochanowskiego zapisane w Odprawie posłów greckich. Wy, którzy pospolitą rzeczą władacie, a ludzką sprawiedliwość w ręku trzymacie, wy, mówię, którym ludzi paść poruczono i zwierzchności nad stadem Bożym zwierzono, miejcie to przed oczyma zawżdy swojemi, żeście miejsce zasiedli Boże na ziemi, z którego macie nie tak swe własne rzeczy, jako wszytek ludzki mieć rodzaj na pieczy. Sprawowanie władzy powinno być zatem służbą, służbą społeczną. I właśnie społeczeństwo rozliczać będzie tych, którzy władzę sprawują. A jeżeli ono zostanie pozbawione tej możliwości, możliwości rozliczenia swoich władców, na pewno uczyni to historia lub zwierzchność, która konkretną osobę postawiła w konkretnym miejscu po to, aby wywiązała się z powierzonego jej zadania.